Witam Was serdecznie, moi mili, tutaj Paweł. W dzisiejszym podcaście chciałbym poruszyć fajne kwestie, dość ciekawe. Może wielu z Was nie wie o tym, może wielu z Was wie o tym, ale dla mnie będzie to bardzo fajne, gdyż Wam troszeczkę poopowiadam. Zajmę, zajmę czas. <laughs> Miło będzie również, jak yy, mnie posłuchacie. Więc tak, dzisiejszy podcast yy, będzie ogólnie opowiadał o tym, co powinniśmy robić w ogrodzie późną jesienią. Odpowiemy sobie na pytanie, grabić czy nie grabić, nawozić czy nie nawozić, przesadzać czy nie przesadzać, dosadzać czy nie dosadzać. Co zrobić, co można zrobić jeszcze w ogrodzie, a powiem Wam szczerze, że tej pracy jest naprawdę wiele. Więc zapraszam Was serdecznie. Pod koniec odcinka będę miał dla Was taką miłą niespodziankę. Spacer po palmiarni w Poznaniu. Zapraszam na podcast. Porozmawiajmy o ogrodzie. Zapraszam. Odwieczne pytanie, grabić czy nie grabić? Na chwilę obecną bardzo modne jest podejście do tematu dbania o trawniki, dbania o ogród, o zieleń miejską. Nie grabimy, zostawiamy liście, niech one będą, bo one dają schronienie owadom, jeżom, drobnym gryzoniom. W mieście po prostu jest szał. Ludzie dochodzą. Czy grabić, czy nie grabić. Kłócą się. Wiele zdań jest. Jak jest naprawdę, zaraz Wam powiem. Według mnie liście należy zgrabiać z trawników. Jeśli dbamy o trawnik, nawozimy go, wertykulujemy, areujemy, kosimy regularnie. Szkoda po prostu naszej ciężkiej pracy, żeby po zale- przy zaleganiu liści na zimę na trawniku powstała pleśń śniegowa, powstały różnego rodzaju choroby, zalęgły się na nim szkodniki. Zupełnie inna kwestia jest łąk kwietnych, zagonów, rabat. Wtedy te liście możemy zostawić, nie zgrabiać ich pod jednym warunkiem, że są wolne od szkodników. Tak jak na przykład ostatnio, ostatnie lata możecie zauważyć liście kasztanowca. Jest sierpień, a one brązowieją, bo żeruje na nich larwa motyla, która po prostu się rozmnaża i przenosi w ten sposób. Te liście należy zebrać, nie kompostować, spalić. Co można zrobić z takich liści, które zgrabimy? Ano, moi mili, jeśli mamy troszeczkę miejsca, możemy wygospodarować na kompost. Ale jaki kompost? Ziemię liściową. Zapewne wielu z Was słyszało o tej ziemi. Jest to bardzo fajna, fajny produkt, który wychodzi z liści po pół roku, w zależności od grubości miąższu tego liścia, tak? Czy jest dużo na nim tej woskowinki, czy liście zawierają dużo garbników.
Te liście się też różnie rozkładają, więc co ja robię? Ja robię tak, że nie grabię trawnika, <laughs> bo kurde no lenistwo, lenistwo moi mili. Od wielkiego dzwonu pograbię, biorę kosiarkę z koszem i przejeżdżam trawnik trzy razy w sezonie, gdyż ja posiadam bardzo dużo liś-, drzew liściastych i krzewów liściastych, więc tych liści jest masa. E, <laughs> jeszcze teraz zalegają, ale te już zostawię do okrywania roślinności. E, po prostu przegrabię je, przerzucę na rabaty i pod taką ciepłą kołderką moje roślinki sobie doczekają wiosny, tak? Na przedwiośniu wszystko zgrabię, wszystko zetnę, bo teraz nie wchodzę na rabatę, nic nie ścinam, jedynie dosadzam. <laughs> Ale co? Do czego możemy wykorzystać ziemię liściową? Ziemię liściową możemy wykorzystać do nasadzeń w pojemnikach. Jest to ziemia, która nie jest tak żyzna jak kompost, musimy o tym pamiętać. Ona jest taką próchnicą, ale fajnie poprawia nam strukturę gleby. Rozluźnia ją przede wszystkim. Ma P H bodajże tam jest obojętne, lekko kwaśne, co daje nam szansę naprawdę na bardzo duży rozwój sytuacji, gdzie możemy tą ziemię wykorzystać, po prostu zmieszać ją z kompostem, czy z rodzinną, rodzinną glebą, na wiosnę wykorzystać do nasadzeń, do na przykład różnego rodzaju, po co kupywać ziemię do rozsad, jak mamy ziemię liściową, wykorzystujemy ją cyk, cyk, cyk i pięknie rosną nam, wschodzą rośliny, bo taka ziemia, jak każda ściółka, bo to jest taki rodzaj ściółki, moi mili, to nie wygląda jak ziemia, tylko taka dobrze przetrawiona przez dżownicę ściółka. O, coś takiego to wygląda. Ona wtedy jest przepuszczalna, zatrzymuje wilgoć i fajnie, fajnie, fajnie na niej rośliny po prostu wschodzą. Druga kwestia, moi mili, jest taka, nawozić czy nie nawozić? Szczerze, ja nie nawożę na jesień. Nigdy. Ostatnie nawożenie robię w sierpniu. Jest to takie nawożenie już naprawdę lekkie. Nie nawożę nawozami jesiennymi, chyba że rozsypuję kompost, to teraz na rabatwie jak najbardziej można rozsypać, czy świeży obornik też rozsypuję teraz, na przykład pod piwonie, pod róże, bo one to lubią. Przez zimę ten obornik czy ten kompost się fajnie przerobi i na wiosnę da start naszym krzewom, tak? Czy bylinom. Ale zazwyczaj nie robię tego, nie nawożę, nie kupuję nawozów mineralnych dedykowanych specjalnie do pory roku jesień, gdyż stwierdzam, że rośliny sobie znakomicie poradzą, a wykorzystywanie chwytów marketingowych czy reklamowych na to, że musisz nawieść rośliny, Nie, nie musisz. Rośliny przez cały okres swojego wzrostu, swojej wegetacji zgromadziły naprawdę bardzo dużo energii, bardzo dużo składników pokarmowych i siły do tego, żeby przez, przespać cały sezon spoczynkowy, tak? I wystartować na wiosnę. I na wiosnę wtedy ruszamy z obornikiem, z kompostami. Na wiosnę ruszamy z nawozami mineralnymi, z mączkami różnego rodzaju, rogowymi czy kostnymi. I wtedy rośliny to fajnie wykorzystają, spożytkują. A takie nawożenie jesienne, no niby tam producenci tych nawozów zapewniają, że e, nawozy zapewniają fajne zimowanie roślin, przygotowywują rośliny do spoczynku. Jak? Roślina sama wie, kiedy ma odpocząć, tak? Roślina to jest <laughs> część przyrody, która powtarza pewien cykl. Ona ma już tam w swoim genotypie zakodowane i ona naprawdę nie potrzebuje dodatkowych bodźców. Ona sama wie, co dla niej najlepsze, czy przezimuje, czy nie przezimuje. Zazwyczaj przezimuje, bo teraz te zimy u nas są naprawdę lekkie, nie są mroźne. Ta mrozo, e, strefa e, mrozów troszeczkę nam się pozmieniała i teraz zimy wyglądają inaczej. Według mnie groźniejsze jest przedwiośnie e, i cięcie na przedwiośniu niż e, zima. W tym roku na przykład przedwiośnie było piekielne, wybiło mi, wycięło mi wszystkie lawendy, wycięło mi praktycznie żurawki. To wy, mój ogród na przedwiośniu wyglądał dramatycznie. <clears throat> Dosadzać czy nie dosadzać? Dokąd jest ziemia niezmarznięta, ja sadzę. <laughs> Słuchajcie, czy można sadzić krzewy z gołym, owocowe z gołymi korzeniami, drzewka owocowe z gołymi korzeniami, drzewa liściaste, drzewa iglaste. Sadzę, póki ziemia nie jest zamarznięta, sadzę. Nie ma to znaczenia, rośliny fajnie się przyjmą. Jedynie tak z dzieleniem roślin, no to troszeczkę jest teraz tak nie po drodze, bo możemy je podzielić, no tam są te rany, one się nie zdążą tam, ale sądzę, że też by i dało radę. Będę to próbował i <laughs> będę próbował w sobotę dzielić właśnie hosty, dzielić właśnie żywienie, żeby w końcu obsadzić moją nową leśną rabatę, bo zabieram się do niej po prostu jak sójka za morze. Ciągle coś mi wypada, a to gdzieś wyjazd, a to praca zawodowa, bo z czegoś utrzymywać się trzeba, a to jeszcze praca na ogrodzie i coś tam jeszcze, i coś tam jeszcze, i zawsze tak to odkładam wszystko na ostatnią chwilę. No będę dosadzał jeszcze rośliny cebulowe, czosnki, które jadą do mnie. Czekam na nie bardzo, bardzo czekam na te czosnki, <laughs> ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że jeszcze zdążę przed takimi zmrożeniem gleby. One sobie doskonale poradzą, to więc nie przejmuję się tym wcale.
Co możemy pozyskać teraz z ogrodu? Zobaczcie, za mną stoi taka kompozycja z roślin suchych. Wszystko, co tu jest, no oprócz tych tykiew, no i piór bażanta, e, znalazłem w ogrodzie. Można tworzyć piękne bukiety suche, można tworzyć piękne wianki, można tworzyć różne fajne rzeczy i na co nam tylko pozwala wyobraźnia. Można dekorować swój dom pięknymi naprawdę dziełami sztuki. Bo tak to można nazwać, kwiaty suche. Yy, zobaczcie, znaczy nie jest to piękne. Kopry, liatrie, miskanty, trzcinniki, yy, rozpletelnice, odętki zasuszone, rudbekie, rozchodniki, yy, mamy tu również yy, hortensje. Wszystko, z wszystkiego tego możemy zrobić fajny bukiet, który udekoruje nasz dom, tak? Na jakimś antyku postawić, na jakimś fajnym mebelku. Yy, ostatnie nasadzenia jeszcze chciałbym zwrócić uwagę tutaj, yy, żeby dobrze, dobrze, dobrze przed przygotowaniem, posadzeniem rośliny dobrze podlać. Do dołka, słuchajcie, zimy mamy teraz takie mało śnieżne i często rośliny cierpią tak zwaną suszę mrozową. Więc jeśli sadzimy drzewko, jeśli sadzimy krzewik, należy go dokładnie podlać, wykopać dołek, do tego dołka nalać wiadro, konewkę wody i w-, zrobić takie błotko i w to błotko wciepać tą roślinkę, tak? Na wysokość, na jakiej będziecie widzieć do szczepienia do zraza, tak? Żeby nie zasypywać zraza miejsca szczepienia. I wtedy roślinka fajnie się zaaklimatyzuje, będzie miała wilgoć. Okrywanie roślin. Czym okrywać rośliny? Ja okrywam rośliny słomą, bo, bo jeszcze w poprzednich właścicielach odziedziczyłem stodołę, a w stodole, słuchajcie, jest z całego roku, nie, z całego sezonu, słuchajcie, urobek słomy. No wstyd się przyznać, ta słoma gdzieś dwadzieścia lat, ale trzymam ją, wykorzystuję ją do okrywania, do robienia chochołów, na krzewach róż. Upiększam po prostu ogród mój. Czemu ma być nudny lat zimą, skoro może być ładny, tak? W mroźne dni może pięknie, fajnie wyglądać chochoł, na przykład zrobiony, okryty, okryta róża związana i zrobiony z niej chochoł. Można na przykład na Boże Narodzenie ubrać go jakoś dziwnie udekorować. Czemu nie? Słuchajcie, wszystko zależy od wyobraźni. I tak, a, chciałbym zwrócić jeszcze jedną uwagę. Słuchajcie, ostatnio zaintrygowało mnie coś takiego, jak na przykład miejskie łąki kwietne. Słuchajcie, to jest dramat.
Naprawdę, kiedyś zrobię o tym osobny odcinek, ale jak ja widzę teraz, co tam ludzie sadzą, co ludzie sieją, że przede wszystkim sieją, jak są źle poinformowani, źle doedukowani. To, co tam się dzieje na tych skwerkach przed blokami, przed, na osiedlach, woła o pomstę do nieba. Można to robić inaczej, można to robić naprawdę dobrze, można to robić fajnie, z fajnym efektem, gdzie ta łąka kwietna, ten zagon będzie dekorował otoczenie, będzie koił otoczenie, będzie koił nasze zmysły węchu, wzroku, słuchu przez cały rok, tak? A nie tylko przez kwestię, dajmy na to, paru dni czy tygodni, bo jeśli u mnie w rodzinnym mieście posadzono, <laughs> czy posiano, nie wiem, no posadzono, słuchajcie, łubiny, nazwano to mm, łąką kwietną. No dobrze, te łubiny pięknie kwitły na przełomie maja, czerwca, a później, no co, dupa. E, stało się tam jedno wielkie chwastowisko, tak? Ktoś mnie teraz beszta, że chwastowisko to też są rośliny. No dobrze, też są rośliny, ale to ma być wszystko fajnie dobrane. Dobra, słuchajcie, to tyle, na tyle w tym podcaście. E, chciałbym Was teraz zaprosić na taki spacer e, po palmiarni poznańskiej, gdyż byłem teraz w Poznaniu. E, chciałbym, żebyście zobaczyli to piękne miejsce, urocze miejsce i naprawdę zachęcam Was do tego, aby je odwiedzać. Słuchajcie, mamy teraz okres taki, że sami wiecie, ile kosztuje opał, wiecie, ile kosztuje energia. Naprawdę tym ludziom z tej wielkiej pasji warto zapłacić te piętnaście złotych za wstęp, wejść, zobaczyć, dołożyć taką drobną cegiełkę do tego, aby praca tych ludzi naprawdę nie poszła na marne. Na pewno ta palmiarnia się utrzyma, da radę, ale dołóżmy naszą cegiełkę. Jedźcie, jeśli macie sposobność, macie możliwość, jedźcie, zobaczcie, co tam się dzieje, a dzieją się naprawdę rzeczy przepiękne. O każdej porze roku przeniesiecie się w świat dżungli, w świat tropików, torfowisk, pustyń i nawet pogłaskacie karpie. Dziękuję serdecznie, zapraszam Was. Zaraz tutaj będzie po moim przemówieniu <laughs> relacja ze spaceru. Trzymajcie się tymczasem. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze, wygrania w totolotka, pięknych ogrodów i wszystkiego dobrego. Dużo zdrowia przede wszystkim i siły tężyzny do tego, aby na wiosnę ruszyć z kopyta. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, bo jest to bardzo ważne dla mnie. Lajka, jakiegoś komentarza. Mam nadzieję, że to, co robię, Wam się podoba i zachęcam do dalszego śledzenia, a będę to robił. Nic mnie nie powstrzyma. Dzięki serdeczne. Trzymajcie się jeszcze raz ciepło. Hej!